Siemanko, tu Retro Burger. Wczoraj, jak wiecie, mieliśmy barbórki, czyli święto górników. I ja z tej okazji chciałbym wam pokazać fajną giereczkę. Gierka nazywa się Whistler's Brother i to jest gierka właśnie, której scenariusz toczy się w kopalni. I naszym zadaniem jest Naszym zadaniem jest wyprowadzić nas, naszego brata, który jest ubrany na niebiesko i tak lata po, nam po całej kopalni. Jego poraziło coś w oczy, dlatego zasłania się taką kartką, jest niewidomy. A my musimy wyprowadzić go z kopalni, wołając na niego, gwizdając. Gwizdamy fajerem. No i zobaczcie, w momencie kiedy się przeniosę na drabinkę i zagwizdam, to on nam wychodzi. Zbieramy sobie tutaj różne potrzebne nam rzeczy. O, może się zaklinować, ale jak go zawołamy, to... O, to on nam tutaj przyjdzie. Na ukos w dół, w lewo i w prawo to mamy takie przyspieszenie. Jeśli weźmiemy sobie kilof, to możemy łatać dziury w tych naszych yy, stropach, po których chodzimy. Ja go zawołam do góry. O, teraz mam kilof. I w momencie, gdy przyspieszamy, naciskamy fire jeszcze dodatkowo, to zamieniamy się w taką trąbę, jak diabeł tasmański, i łatamy dziury. Ale przejdźmy do rzeczy, o, na czym gra właściwie polega. Gra polega na tym, żeby wydostać naszego brata z kopalni i zaprowadzić go do doktora, nawołując go właśnie gwizdaniem, gdyż jest, tak jak mówiłem, niewidomy. Trzeba także zebrać wszystkie części, artefakty. O, teraz tu wam pokażę, jak właśnie załatałem dziurę.
Tu też załatam, na razie go nie będę wołał. No i tu widzicie, mamy już doktora Pier piętnaście, to chyba nazwa ulicy. No i wołamy go tutaj. Tu go wołamy. I mamy zaliczony pierwszy level. Fajna giereczka, dużo grałem za młodu. Tutaj mamy też burzę, burza nam może się rozpętać. Wtedy może nas piorun porazić. O, tu nam już ptaszki dochodzą, różne przeszkadzajki. Także tego etapu już drugiego nie przechodziłem. Ale sama ta trąba powietrzna, że się włączało. <laughs> Za młodu się zobaczyło takie coś, takie bajery, to, to się grało, że można było wołać gwizdaniem tego brata właśnie. No ale tych przeszkadzajek, tych strzałek jest zdecydowanie za dużo. No chodź tutaj. Nie, trzeba wejść na drabinkę, żeby go zawołać. No! O kurde, no. Gierka nie jest prosta, gierka jest trudna. Nie czarujmy się, że gierka jest trudna, bo jest. No i utknie nam tam, kurde. O, teraz właśnie jest burza. Zaraz będą pioruny walić. Nawet nie wchodź teraz tam do góry. O, walą pioruny. No chodź tutaj. O, gościu nam może też spaść. Bo my jesteśmy górnikiem.
Nasz brat też ma taki górniczy strój, także gra na barbórkę jak w sam raz. No teraz jak tam się dostać? Aha, pewnie tędy. Trzeba go tu zawołać, żeby wlazł. Nie idź tam, tylko tu. I teraz na dół chodź. Kurczę, no. O, zabije mnie ptak! A, przynajmniej już wiem, gdzie trzeba iść. A, uciekłem cudem. Dobra, zbierzemy sobie to. Ja tu mogę... A, ja mogę zwalczać te... te strzałki. I też chronić brata przed tym. Tak, dobra, żeby nam nie spadł tą. Tu go... No widzicie, jak to człowiek się całe życie uczy po latach, że... Jest! Mamy drugi level. No kurczę, panowie, już tak daleko nie byłem w tej grze. Gdyż za młodu też nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi. No tu mamy jakieś niby drzewa. O, to już jest spartolone graficznie. Niby drzewa, niby co to jest. Nie wiem, czy to jakiś bug, czy to rzeczywiście tak ma wyglądać. Bo jeżeli to tak ma wyglądać, to jest spartolone po całości. Dobra, co ja tu wziąłem? Trąbenie. Dobra, gościu, chodź tu. I tu chodź, i tu chodź.
Kurde. A to ja go już nie przejdę. No ale dobra, pójdziemy zobaczyć, co tu jest. Dobrze, że po stracie życia, że po stracie życia nie musimy zbierać z powrotem tych wszystkich rzeczy, które z- zebraliśmy. Dobra, to trzeba. O, ja... O, tam żaba jakaś jest, ale numer. O, to już jest chyba ostatnie życie. Nie, jeszcze jedno mamy życie. O, już nie mamy. Ale gierka fajniutka, za młodu mnie na pewno naprawdę wciągła. Myślę, że wam się podoba. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Do następnego Retro Burger. Trzymajcie się, hej. Jeszcze posłuchajmy sobie muzyczki.